Witajcie na kanale YouTube Wizny Dziennik Polowy. Przypomnę tylko, że Stowarzyszenie Wizna 1939 i Stowarzyszenie Pozytywny Wołomin zorganizowali i opowiadają historyczne piątki. Czyli opowiadamy o tym, co robimy, opowiadamy o historii Wołomina, okolic. Dzisiaj ten dodatkowy materiał chcemy Wam pokazać, jak wyglądają te urządzenia, na których właśnie pracujemy przy poszukiwaniach. Kiedyś ludziom, którzy chowali żołnierzy wyklętych, którzy zakopywali w zasadzie żołnierzy wyklętych, wydawało się, że ich zakopią na wieczność, że nigdy nie będą mogli zostać odnalezieni, upamiętnieni. Ale tak nie jest, dlatego że technologia bardzo posunęła się do przodu. To urządzenie, zwane georadarem, urządzenie geofizyczne, potrafi znaleźć, może nie szkielet, ale co potrafi znaleźć?
No właśnie, nie wnikając w szczegóły jakieś techniczne, powiem króciutko, że to urządzenie może znaleźć i znajduje, jak się okazuje, znajduje dowody zbrodni. To, czego my tutaj szukamy. A jesteśmy właśnie na ulicy Piaskowej 3, gdzie miały być, na podwórzu miały być ziemianki, w których przetrzymywano polskich żołnierzy. A zatem mam nadzieję, że już wkrótce będziemy mogli zrobić pomiar, taki szczegółowy pomiar tego terenu, bo jestem przekonany, że właśnie tu znajdziemy dowody zbrodni, to czego szukamy. To, że tutaj byli przetrzymywani polscy żołnierze właśnie w siedzibie, dawnej siedzibie NKWD.
Słuchajcie, to jest niesamowite, że oczywiście nie tylko na terenie Wołomina, ale na terenie całej Polski, tam gdzie chciano ich zakopać w taki sposób, żeby o nich zapomniano, oni stali się ziarnem. Stali się ziarnem po to, żebyśmy mogli dzisiaj opowiedzieć historię, opowiedzieć o tym bohaterstwie właśnie dla przyszłych pokoleń. I do tego służą takie urządzenia geofizyczne, które właśnie pokazują zaburzenia struktur Ziemi. Tak jak właśnie Darek mówił, dowody zbrodni właśnie w postaci tych zaburzeń struktur Ziemi. My, potrafiąc interpretować, czyli Darek potrafiąc interpretować to, co się dzieje na właśnie ekranie monitora tego georadaru, potrafi zamiast przekopywać ileś hektarów ziemi czy ileś działek, będziemy wiedzieli, że to mogło być w tym miejscu, że w tym miejscu należy zacząć kopać i być może w tym miejscu odnajdziemy szczątki żołnierza wyklętego.
Pozwólcie, że pokażę Wam taki próbny pomiar, jak to wygląda. Zapraszam.
Można powiedzieć, że to są tylko takie zmieniające się kolory, no ale tutaj jest bardzo wiele informacji. Gdyby była taka ziemianka pod nami, na pewno na tym obrazie ukazałby się taki charakterystyczny obraz. Tu oczywiście nie będziemy wjeżdżać teraz na teren tego podwórka. Zwrócimy się o zgodę do właściciela. Przypuszczam, że tutaj niedługo wrócimy, mam nadzieję. I wtedy też mam nadzieję, że coś tutaj właśnie odnajdziemy.
Słuchajcie, Wołomin skrywa bardzo wiele tajemnic. Dzisiaj spotykamy się w Narodowym Dniu Żołnierzy Wyklętych, żeby Wam pokazać, że nowoczesne urządzenia służą także historii.
I że przygotowujemy się do badania tego miejsca.
Dokładnie tak, ale także to, że można szukać, można odnajdywać i przez to udowadniać pewną historię. Zawsze można powiedzieć, że ktoś tu został zamordowany, ale w momencie, kiedy się znajdzie łuskę, czy zbada się to georadarem, to jesteśmy tego pewni.
No właśnie, chciałem tutaj wspomnieć, ty zacząłeś, co można znaleźć w takiej ziemiance. Można znaleźć łuski, można znaleźć pozostałości po umundurowaniu, ale także niestety, to już się nam zdarzało, można znaleźć szczątki żołnierza, który tam został ukryty, który został zamordowany i ukryty przez oprawców.
To jest bardzo ważna sprawa. My pracowaliśmy przy obozie NKWD w Rembertowie, bo te prace, które są prowadzone w tej chwili przez Instytut Pamięci Narodowej, zostały tak naprawdę zapoczątkowane przez nas. My odkryliśmy dokładnie, czyli Stowarzyszenie Wizna 1939, gdzie jest ten obóz i jaki jest jego zasięg. Dzisiaj chcemy inne prace w różnych rejonach kontynuować, ale o historii Wołomina i okolic chcemy Wam opowiadać tu i teraz i pokazywać, jak do tego dochodzimy.
Skoro, Marcin, wspomniałeś o obozie tym przejściowym w Rembertowie, to dodajmy, że właśnie tam mogli być internowani, przewiezieni, również skazani tutaj w Powiatowym Urzędzie Bezpieczeństwa w Wołominie.
Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie komentarze pod filmem, zgłaszajcie się do nas, być może opowiemy jeszcze inne wołomińskie historie. Mamy ich wiele, ale to dzięki Wam i Waszej aktywności my poznajemy nowe historie, bo to Wy nam zgłaszacie tematy. Także na dzisiaj kończymy. Dzięki. Serdecznie Was pozdrawiamy. Obserwujcie, pamiętajcie, historyczne piątki, Stowarzyszenie Wizna 1939, Stowarzyszenie Pozytywny Wołomin. Trzymajcie się.